Dzień dobry Państwu, zapraszamy na program Tropiciele Historii. Wita Was Martyna Zajkowska
i Aleksandra Tomaszuk. Zapraszam Państwa na obejrzenie materiału, jak powstało nasze studio.
Warsztaty wymagały od nas sporego zaangażowania, gdyż z jednego z pokoi hotelowego w Akademii Supraskiej musieliśmy zrobić profesjonalne studio.
Możesz no to tak o.
Uważaj.
Podczepię.
Tak, ma zostać, teraz trzymać te bibuły cały czas, nie?
Nie właśnie.
Taką samą.
Tylko pamiętaj. Jezu!
W Supraślu mieszka wiele osobowości związanych ze sztuką, także duchową. Wśród nich znany ikonograf Grzegorz Prokopiuk.
Czym dokładnie się zajmuje, jaki jest proces powstawania ikon? O tym wszystkim opowie nam teraz nasza korespondentka Zosia.
Z Supraśla mówiła Kasia.
W Supraślu mieszka wiele osobowości związanych ze sztuką, także duchową. Wśród nich znany ikonograf Grzegorz Prokopiuk.
Czym dokładnie się zajmuje, jaki jest proces powstawania ikon? O tym wszystkim opowie nam teraz nasza korespondentka Zosia.
To tutaj, właśnie w Supraślu, pan Grzegorz znajduje swoją inspirację. Mało tego, poszukuje tu także szlachetnych minerałów, podstawowych składników farb, pisanych przez siebie ikon. Zgodził się udzielić wywiadu naszej redakcji.
Tak jak to sam Chrystus dał nam pierwszą swoją ikonę na płótnie, przygotowaną już, daną i do odwzorowania, do inspiracji, czyli dał nam gotowe wyobrażenie o sobie. Tak samo i wcześniej i ikonografowie teraz budują swoje wyobrażenia, mając do dyspozycji starodawne ikony. Do ikony trzeba troszeczkę inaczej podejść. To nie jest tak, że jeżeli na początku nam nie wyjdzie coś technicznego, no to nie powinniśmy się tego zabierać, bo przy tej ikonografii jest bardzo ważny kontakt, współpraca z Bogiem. Każdy może to rozwijać na swój sposób. Można to na przykład wgłębiać przez modlitwę albo przez sakramenty. Najważniejszy z nich jest oczywiście Eucharystia. I ta Eucharystia powoduje, że człowiek ma kontakt z Bogiem, taki bezpośredni, jednoczy się z Bogiem i to bardzo wpływa na człowieka. Przede wszystkim oczyszcza człowieka i przez oczyszczenie człowiek widzi inaczej ikonę. No nie możemy mieć jakiejś swojej własnej wizji pisania, malowania. Musi to być bardzo powiązane z tą tradycją, z teologią. Dlatego ważne jest na początku budowanie sobie wyobrażeń gotowych i te wyobrażenia mamy gotowe w postaci fresków, ikon starodawnych.
Sam proces pisania ikony trwa 4 dni, ale to jest najkrócej. I później, jak ten rysunek już powstanie, kładzie się klej i kładzie się złoto. To jest rysunek sporządzony od razu bezpośrednio. Ja to akurat się tam inspirowałem ikoną Matki Boskiej Szybko Spełniającej Prośby. Te kopiowanie, ono jest potrzebne dla osób, które zaczynają pisać ikony, które wchodzą w świat ikonografii. I te szlachetne barwy, <clears throat> minerały nie zmieniają pod wpływem światła na przykład swoich kolorów albo pod wpływem czasu. Jajko miesza się z winem i ono wygląda mniej więcej tak samo, o tak, prawda? O. I to jest łączniki, emulsja jest łącznikiem między suchym pigmentem roztartym, no tu mamy taki suchy, roztarty pigment, ochrę akurat czerwoną, z wodą. Gdybyśmy malowali wodą i pigmentem, to by nam się rozmazywały farby, a emulsja nam wiąże farbę z wodą i przez to nie zmywają się warstwy farby, które zakładamy pędzelkiem. Chleba się używa do tego, żeby przylepić na przykład złoto na ikonie. Także dobrze mieć chleb taki jakiś razowy. To jest skała osadowa, ochra. I też można używać. Jeszcze nie zrobiłem tego, ale z chęcią to użyję.
Jak widzieliśmy, pisanie ikon jest swego rodzaju modlitwą. Wymaga to duże zaangażowanie ikonografa. Dla Tropicieli Historii Sophie de Bever z Supraśla.
Teraz zapraszamy na ciekawy materiał, którego szczegóły przybliży nam nasz korespondent Grzegorz Ołdakowski.
Jesteśmy przed cerkwią Zwiastowania Najświętszej Marii Panny w Supraślu. Za chwilę spotkamy się z bardzo ciekawym człowiekiem, który zna historię tej starej, obronnej cerkwi.
Sięgamy do końca XV wieku, do roku 1498, kiedy zostało powołane zgromadzenie zakonne, które miało znaleźć sobie miejsce na budowę klasztoru. Najpierw bracia założyli klasztor w Gródku, to mniej więcej 50 km stąd. Było tam zbyt gwarno, więc szukali miejsca spokojnego. Znaleźli je tutaj, w Puszczy Knyszyńskiej, na uroczysku Suchych Wrót. I od 1501 roku liczy się historię klasztoru supraskiego w tym miejscu. Klasztor supraski to przede wszystkim wspaniała cerkiew. Cerkiew obronna pod wezwaniem Zwiastowania Świętej Marii Panny, Cerkow Blagowieszczeńska. Świątynia, której podobnych nie ma na świecie. Jest to największa obronna cerkiew, jeżeli chodzi o tradycję Europy Zachodniej czy Północno-Zachodniej. Jest to cerkiew, która połączyła w sobie styl zachodniego gotyku i bizantyjskiej cerkwi centralnej. Powstały jeszcze trzy mniejsze w Wilnie, Synkowyczach i Małomożejkach, aczkolwiek najbardziej znaną i reprezentacyjną była właśnie Supraska.
Ogromna świątynia, 4 kondygnacje, 4 flankujące wieże obronne i mury o grubości ponad 2 metry czyniły z niej obiekt unikatowy i niespotykany o takim charakterze obronnym, jeżeli chodzi o budownictwo sakralne Kościoła prawosławnego. Tym pomysłodawcą tego obronnego charakteru tej cerkwi był jej fundator, Aleksander Chodkiewicz. To on przyczynił się do rozwoju tego klasztoru. Okres II wojny światowej jest szczególnie smutny, bo Sowieci, którzy tu wkraczają w 1939 roku, w cerkwi trzymają konie. Jest to stajnia, strzelają do ikon, niszczą. Przepiękny barokowy ołtarz ginie w piecach ich maszyn, w których wytapiają elementy uzbrojenia. Smutny okres jeszcze bardziej spotyka klasztor supraski, gdy wycofują się Niemcy. W ciepły lipcowy poranek roku 1944 tą przepiękną, obronną cerkiew, nie wiedzieć czemu, wysadzają w powietrze i tak ginie historia 500 lat i duchowości, i architektury, i tegoż wspaniałego miejsca. Na nowo duch prawosławia i historii powraca tutaj od 1984 roku, a to za sprawą znanego nam wszystkim świętej pamięci naszego przewodnika, biskupa Mirona Chodakowskiego. To on starał się, aby te tereny odzyskać. To on był pierwszym archimandrytą tegoż klasztoru. To on rozpoczął jako dobry pasterz i przewodnik odzyskanie całego kompleksu klasztornego. I zgodnie z jego ostatnią wolą, gdy ginie w katastrofie smoleńskiej, jego ciało spoczywa pod ołtarzem w części południowo-wschodniej.
Dla Tropicieli Historii Grzesiek.
Kolejnym omawianym tematem będzie historia muzykalnego rodzeństwa.
Chłopcy pomimo swojego młodego wieku znaleźli unikalną pasję. Grali na dzwonach cerkiewnych. Więcej informacji przybliży nam nasz korespondent Tomek.
Znajdujemy się przed dzwonnicą w supraskim monasterze, gdzie miałem okazję posłuchać dwóch niezwykłych muzyków. Tomek i Grześ grają na dzwonach od 3 lat, a na co dzień chodzą do szkoły podstawowej.
Mam 11 lat. Dzwonię, przysługuję. Jak był pierwszy konkurs dzwonienia, to raz tato mnie zaprowadził na dzwonnicę. Jeszcze Tomek się wtedy bał. No i popatrzyłam, mi się spodobało. Chciałbym zostać bramkarzem, diakonem i dzwonnikiem.
Mam 8 lat. Zobaczysz, jak ktoś jedno dzwonienie dzwoni i już próbować. Byłem taki malutki i ledwo sięgałem do sznurków i tylko połowa głowy wystawała z nad sznurków. Chcę zostać piłkarzem i dzwonnikiem. Czyli jak na przykład niedziela, to idę i sobie dzwonię na dzwonach, a jak mecz, to idę i gram w piłkę. My występowaliśmy 2, 3 razy. W tym roku, w tamtym i jeszcze przed tamtym, bo mamy 2 dyplomy, a z tego roku to nie wiem, czy mamy.
Dla Tropicieli Historii Tomek Muśko.
Supraśl to miejsce inspiracji dla artystów, ikonografów oraz fotografów. Jednym z nich jest Aleksander Wasyluk. Więcej informacji przekaże nam nasza korespondentka Zosia.
Pan Wasyluk jest twórcą strony cerkiew.pl, a także blogu Ortfoto, na którym uczestnicy mogą umieszczać swoje najpiękniejsze zdjęcia związane z prawosławiem. Ale nie tylko, mogą także udostępniać kuchenne przepisy, przeróżne opisy obiektów architektonicznych, a nawet humorystyczne treści nawiązujące do prawosławia.
Prowadzę dwa serwisy internetowe. Jestem koordynatorem właściwie tych dwóch serwisów. Jest to cerkiew.pl, serwis skierowany do osób prawosławnych, nie tylko, traktujący o tym, co się dzieje w cerkwi prawosławnej w Polsce i na świecie. Mówimy tam o aktualnościach ze świata, z kraju, mówimy o najbliższych wydarzeniach. Także staramy się przybliżyć prawosławie dla osób nim zainteresowanych. Oraz drugi serwis to serwis ortfoto.net, a w tym serwisie to jest prezentowanie prawosławia za pomocą fotografii. Jest to serwis społecznościowy, jest w nim około 4000 użytkowników, mamy ponad 70 tysięcy zdjęć z ponad 70 krajów. Głównym celem obu serwisów jest jakby pokazanie piękna prawosławia, promowanie prawosławia i służenie też cerkwi prawosławnej w Polsce. To są jakby główne cele. Ułatwianie życia ludziom zainteresowanym prawosławiem. Cerkiew.pl i Ortfoto to są serwisy prowadzone przez wolontariuszy. W cerkiew.pl jest około 40 osób, które są rozrzucone po całej Polsce. Przysyłają dla nas informacje, przysyłają zdjęcia, odpowiadają za dział struktura na przykład, tworzą dział kuchnia, odpowiadają na pytania. Są to wszystko, tak jak powiedziałem, wolontariusze. Dwa razy do roku spotykamy się, by się poznać.
Dla Tropicieli Historii Sophie de Bever.
Teraz przeniesiemy się do naszego korespondenta, który przedstawi nam opinię przechodniów na temat Supraśla.
Przeprowadziliśmy sondę uliczną w Supraślu. Zapytaliśmy się dużo ludzi i uzyskaliśmy dużo fajnych odpowiedzi. Zapraszam na świetny materiał.
No natura, natura, piękne miejsce, takie dziewicze jeszcze w niektórych, nie?
Właśnie plaże, zalew. To jest dobry przykład. Już 4 lata temu. To była rzeka normalnie wpłynęła.
No na pewno zalew. Tutaj się polepszyło trochę pod względem i się rozwinęło. Rozwinęło się całe miasto.
Taki kurort już wypoczynkowy.
Świeże powietrze, zdrowe.
Po 45 latach duże zmiany. Przede wszystkim jest czysto i kolorowo.
Powstały deptaki, ścieżki rowerowe, place zabaw, bardzo fajny zalew.
Miasto ekologiczne po prostu. Ratusz, plastik, rzeka. To są wszystko zabytki. No wesoło jest i warto przyjechać.
O, ten budynek zabytkowy.
A tam dalej następny.
Następny budynek po prawej stronie.
I po lewej stronie.
To Muzeum Ikon.
Moje rodzinne miasto.
Dom.
Koledzy.
Cisza i powietrze. Czyste.
Cisza, spokój, powietrze.
Plaża.
No właśnie z takimi spacerami i z dobrą pogodą.
Z filmem Blondynka.
No freski tutaj mamy. Katakumby.
Monaster ten wielki.
Z fajnym miasteczkiem, cichym, do przyjemnego wypoczynku.
Ja bym nigdy w życiu nie zamieniła Supraśla na żadne inne miasto.
Dla Tropicieli Historii Gabriel and Szałkowski.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Na koniec naszego programu Kasia przedstawi nam relację z życia codziennego naszych warsztatów.
Każdego dnia mieliśmy zajęcia fizyczne. Wymagało to od nas porannego wstawania. Zajęcia były trudne, ale bardzo ciekawe.
Całe ręce do połowy nadgarstki. Szybciej, nadgarstki do łokci. Całe ręce. Jeszcze, jeszcze. Kręcimy bioderkami, bioderka, bioderka, bioderka. Śmiało, jeszcze szerzej, jeszcze bioderka.
Damian, kręcisz, kręcisz.
Co kręcę?
Bioderka, filmy, wszystko. Kręcisz, kręcisz.
A ona tu idzie.
I zaczynamy. Nie skupiajcie się na koleżance, niech koleżanka kręci, my ćwiczymy. Zróbmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy.
Spokojnie, łapiemy, łapiemy.
Rozluźnij się. Przepraszam. O Boże, zostaw chłopca, zostaw chłopca, naprawdę. Dobra, to jedziemy. Ania poleciała, dobrze wycelowała.
Złapiesz mnie? No, mówiłaś, że mnie złapie. No tak, no i co, jest strasznie? Tak. Wszyscy byli? O, no tak trzeba się rzucać, tak się rzuca.
Będzie nam brakowało tych zajęć, lecz dochodzą mnie słuchy, że warsztaty prawdopodobnie odbędą się za rok, na co serdecznie zapraszamy. Z Supraśla mówiła Kasia.
Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.